Cześć kochani, witajcie na moim kanale Marisa z Pazurem. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do zrobienia ze mną klasycznego frencha za pomocą tych oto wanienek, które widzicie tutaj na ekranie. Oprócz tego będę wspominać o trzech, moim zdaniem, najważniejszych krokach do uzyskania idealnego frencha. Jednym z tych trzech punktów jest dobór koloru, moim zdaniem. I tutaj na ekranie widzicie trzy różne kolory, które wybrałam i które będę omawiać trochę szerzej w późniejszej części filmiku. Te trzy kolory super się nadają do uzyskania klasycznego frencha. Pierwszym krokiem do uzyskania idealnego frencha są narzędzia, których używamy. A najważniejszym z tych narzędzi jest wanienka do frencha. Ja tak nazywam ten przedmiot, nie wiem, dajcie znać, jeżeli ma on inną nazwę, bardzo chętnie się dowiem, dajcie znać w komentarzach. Pokazuję Wam dwie wersje. Pierwsza to taka prosta wanienka, ta druga to wanienka z tak zwanym systemem recyklingowym, gdzie można włożyć palec i posypać pudrem tytanowym, który zostaje złapany w tych szufladkach. A obydwie te wanienki skonstruowane są w ten sposób, aby pomóc nam uzyskać idealną, równą linię uśmiechu. Jak widzicie, paznokcie mam już wcześniej przygotowane, przedłużone za pomocą tipsów. Oprócz tego używamy również bazy Peel Off, aby szybciej pozbyć się tytanu i zmienić manicure. Kolejnym krokiem do uzyskania idealnego frencha jest zachowanie proporcji. Jak widzicie, tutaj jest mój naturalny paznokieć pod tipsem, przez który widać moją naturalną linię uśmiechu. Generalnie mogłabym się pokusić o to, żeby białą część umiejscowić tam, gdzie znajduje się moja naturalna linia uśmiechu, ale jeżeli chcę optycznie wydłużyć paznokieć, to umiejscowię ją troszkę niżej, tak żeby łożysko paznokcia wydawało się dłuższe. Jest tu ta różowa część, do której płytka paznokciowa jest przyklejona do palca. Jeżeli położyłabym białą część wyżej, czyli jakby w połowie paznokcia, to tak wygląda podobny efekt. Mi się szczerze mówiąc coś takiego nie podoba. Uważam, że optycznie skraca to paznokieć i nie dodaje naszym paznokciom do żadnego czaru ani blasku. Ja nie lubię czegoś takiego, dlatego pokuszę się o to, żeby położyć linię uśmiechu trochę niżej niż moja naturalna linia uśmiechu i w ten sposób optycznie wydłużę paznokieć.
Tak jak wspomniałam, trzecim krokiem moim zdaniem jest dobór koloru. Każdy ma trochę inną skórę, trochę inny odcień skóry, dlatego ważne jest, żeby trochę wcześniej popróbować i wybrać kolor, który będzie kryjący, niezbyt przezroczysty, ale który będzie pasował do naszej karnacji, nie będzie zbyt różowy ani zbyt blady. W przyszłości chciałabym nakręcić filmik na temat doboru koloru paznokci do naszej skóry. Dlatego jeżeli tematyka paznokciowa generalnie Was interesuje, to bardzo serdecznie zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. A jeżeli moje filmiki podobają się Wam, to nie zapomnijcie też zostawić lajka, łapki w góry. Bardzo, bardzo mi to pomoże w kreowaniu kolejnych filmików. Jak widzieliście przed chwilą na ekranie, zgromadziłam wokół siebie wszystkie narzędzia, które będą mi potrzebne i zabieram się do nakładania frencha. Umiejscawiam biały proszek w naszej wanience i ustawiam sobie wszystko dookoła tak, żeby mi pasowało, żeby było pod ręką. Paznokieć wskazujący i środkowy zrobiłam poza kamerą, a teraz pokażę Wam resztę aplikacji. Tak jak zawsze nakładam bardzo cienko, staram się bardzo cienko nałożyć bazę, dipuję, czyli zanurzam paznokieć w proszku białym do tego momentu, aż utworzy mi się linia uśmiechu. Jeżeli coś mi nie pasuje, to zawsze mogę go zanurzyć jeszcze raz. Po czym posypuję proszkiem różowym, pudrem różowym, aby uzupełnić kolor. Jak widzicie, ten filmik jest pokazany w czasie realnym, nie jest tutaj nic przyspieszone ani spowolnione. Tak wygląda moja aplikacja. I zapraszam Was do obejrzenia kolejnej części filmiku, w której będziecie widzieli krok po kroku, jak wykonuję ten manicure.
Po nałożeniu frencha zabezpieczam mój manicure warstwą pudru bezbarwnego. Ta dodatkowa warstwa pudru przezroczystego sprawi, że nasz manicure będzie o wiele trwalszy, jak również zabezpieczy kolor, czyli naszego frencha przed spiłowaniem podczas piłowania.
Po wyschnięciu bazy jeszcze raz dokładnie oczyszczam nasze paznokcie z wszelkich pyłków, resztek pudru. Tym razem twardszą szczoteczką z twardym włosiem, akurat tutaj starą szczoteczką do zębów, która zupełnie idealnie się do tego nadaje. I nakładam aktywator. Aktywator jest bardzo ważną częścią naszego manicure'u tytanowego. Pozwala on na utwardzenie bazy i proszku, dlatego nie należy tego kroku pomijać i nie należy być zbyt skąpym przy użyciu aktywatora. Teraz czas na spiłowanie i wypolerowanie. Po opiłowaniu nakładam jeszcze raz jedną warstwę aktywatora. Zanim nałożę top, wycieram resztki aktywatora suchym wacikiem bezpyłowym i nakładam top. Jak widzicie, za każdym razem oczyszczam pędzelek, ponieważ taki pędzelek przy zetknięciu z aktywatorem może się niestety zakleić, może stwardnieć, dlatego wolę tego uniknąć i wycieram zawsze w ten wacik bezpyłowy. A teraz nakładam już drugą warstwę topu. Nie zapominamy o olejku do skórek. I tak wygląda nasz skończony French. Dajcie znać, jak Wam się podoba taka aplikacja, czy ten film Wam się przydał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!